Niektórzy ludzie mierzą szczęście w ilości zer na koncie, metrażem domu albo marką samochodu, którym jeżdżą. Ja już nie. Ja mierzę szczęście uśmiechami moich dzieci, ich śmiechem na tylnym siedzeniu, małymi, lepkimi rączkami w mojej dłoni, czasem spędzonym razem, nawet jeśli nie wiemy jeszcze, dokąd jedziemy. Nie zawsze potrzeba wielkich środków, żeby zbudować wielkie wspomnienia. Oczywiście, że chciałam, o jak bardzo chciałam zaplanować coś wyjątkowego na siódme urodziny moich dzieci. Wypad całą rodziną do pięknego miejsca, dzień pełen atrakcji, niespodzianek i wielkich emocji. Ale życie czasami pisze własny scenariusz, a ja nauczyłam się z pokorą przyjmować te cenne lekcje. Postanowiłam więc dać dzieciom to, co mam. Siebie i czas. Wsiedliśmy razem do naszego tuktuka i po prostu ruszyliśmy w drogę. A droga sama zaczęła podsuwać nam przygody. Pierwszy przystanek las namorzynowy. Mijaliśmy go przypadkiem i postanowiłam skręcić. Pamiętałam, że są tam ryby plujące wodą. Coś, co może zachwycić siedmiolatki. Bilet kosztował czterdzieści batów, a to, co znaleźliśmy w środku, było bezcenne. Weszliśmy do lasu. Wokół nas było tylko szuranie liści i delikatne chlupotanie wody. Świat jakby zwolnił. Szliśmy powoli ścieżką wśród drzew, zatrzymując się przy każdym ciekawym kształcie, przy każdym nieznanym dźwięku. Nagle zaczęło padać. Nie lekko i romantycznie, tylko prawdziwa tropikalna ulewa. Schroniliśmy się pod daszkiem i po prostu siedzieliśmy, obserwując kraby w różnych kolorach. Po prostu byliśmy. Był w tym deszczu jakiś rodzaj wolności. Taki moment, kiedy nie trzeba nigdzie iść, nic robić, tylko być razem i patrzeć, jak świat tańczy. A krabiki urządzały istny teatr natury, występ tylko dla nas. Gdy deszcz zelżał, poszliśmy dalej. Trafiliśmy do ukrytej wśród drzew małej drewnianej restauracji na wodzie. Ryby plujki rzeczywiście tam były, a dzieci miały ogromną frajdę, karmiąc je i obserwując, jak plują z precyzją snajpera. Na obiad zamówiliśmy dwa gotowane kraby. Śmialiśmy się, śpiewaliśmy, jedliśmy palcami. Jedzenie w środku lasu smakowało jak przygoda. Z lasu pojechaliśmy odwiedzić farmę, którą dzieci bardzo lubią. Miejsce schowane wśród wzgórz, z kozami, kurkami i ciepłą, serdeczną właścicielką, która zawsze cieszy się, gdy nas widzi. Dzieci karmiły zwierzęta, głaskały kozy i śmiały się, goniąc po trawie. Takie chwile nie mają ceny, a zostają z nami na długo.
W drodze powrotnej zatrzymaliśmy się w sklepie z używaną odzieżą, który czasem odwiedzamy. Charlotte znalazła tam sukienkę, taką dla księżniczki. Aleksander, jak to mały dowcipniś, wynalazł sobie angielski fraczek. A potem, jak to często bywa z dziećmi, pojawiła się nagła potrzeba toalety. Zatrzymaliśmy się na stacji benzynowej i los znów się do nas uśmiechnął, bo właśnie tam stał pan z wózkiem pełnym kokosowych lodów, z gorącym ryżem i orzeszkami. To jeden z tych smaków, których się nie zapomina, zwłaszcza kiedy je się je w deszczowy dzień pod zadaszeniem stacji benzynowej wśród śmiechu i okruchów ryżu na brodzie. Potem ruszyliśmy na poszukiwanie tortu. Znaleźliśmy kilka niedużych, zwyczajnych ciast. Nie były zamawiane, nie miały napisu, nie były instagramowe, ale były nasze. Były dokładnie tym, czego potrzebowaliśmy. Zrobiliśmy jeszcze jeden przystanek nad morzem. Po prostu, żeby usiąść na chwilę, popatrzeć na fale i pozwolić sobie na ciszę. Wiatr rozwiewał włosy, niebo było ciężkie od chmur, a morze zdawało się mówić własnym językiem. To była piękna chwila. Taka końcówka dnia, która układa wszystko w sercu na swoje miejsce. Wróciliśmy do domu szczęśliwi, z torbą prostych ciast kupionych po drodze, żadnych zamówionych tortów, żadnych świeczek z liczbami. Ale wystarczyło. Zebraliśmy się wszyscy razem, cała nasza trzynastka. Odśpiewaliśmy Happy Birthday oraz sto lat, dzieląc się tymi małymi tortami, jakby to były najwspanialsze torty na świecie. Te urodziny były takie nasze, po prostu przeżyte wspólnie, całym sercem. Myślę, że to nie rzeczy tworzą wspomnienia, tylko momenty. Ja sama nie pamiętam swoich prezentów urodzinowych z dzieciństwa, ale pamiętam każdą rundkę Chińczyka z tatą, czy rozmowy na sofie pod kołderką i z kubkiem czekolady z mamą. Czasem najpiękniejszy prezent, jaki możesz dać swojemu dziecku, to po prostu być.